W przełomowym odkryciu, które kwestionuje fundamenty współczesnej psychiatrii, nowe, zakrojone na szeroką skalę badanie ujawniło potężną, naturalną tarczę przeciwko depresji i lękowi. Wyniki opublikowane w prestiżowym The Journal of Nutrition sugerują, że ochrona oferowana przez naturę może konkurować, a w niektórych przypadkach nawet przewyższać skuteczność leków na receptę i to bez wyniszczających skutków ubocznych. Badanie to objęło jedną z największych baz danych zdrowotnych na świecie, analizując przypadki ponad dwustu pięćdziesięciu ośmiu tysięcy dorosłych osób w Wielkiej Brytanii. Naukowcy nie opierali się jedynie na ankietach żywieniowych, lecz mierzyli rzeczywiste stężenie kwasów tłuszczowych omega trzy we krwi uczestników. Wyniki skorelowano z dokumentacją medyczną dotyczącą zdiagnozowanej depresji i lęku, co pozwoliło odkryć zdumiewającą zależność. Dane wykazały, że osoby z najwyższym poziomem omega trzy we krwi miały o piętnaście procent do trzydziestu trzech procent niższe ryzyko wystąpienia depresji w ciągu całego życia oraz o dziewiętnaście procent do dwudziestu dwóch procent niższe ryzyko zaburzeń lękowych w porównaniu z osobami o najniższym stężeniu tych kwasów. W przypadku aktywnych, niedawno zdiagnozowanych przypadków, ochrona była jeszcze wyraźniejsza, sięgając nawet trzydziestu dwóch procent. Te liczby reprezentują realną obronę przed schorzeniami, które niszczą życie, kariery i całe rodziny. Kwasy omega trzy działają u źródła, adresują procesy zapalne w organizmie, które uważane są za paliwo dla zaburzeń nastroju. Zamiast jedynie maskować objawy, jak robi to wiele farmaceutyków, dostarczają one mózgowi niezbędnych budulców do prawidłowego funkcjonowania. Badanie dostarczyło również kluczowej wskazówki. Nie wszystkie kwasy omega trzy są jednakowo skuteczne dla zdrowia psychicznego. Choć wszystkie są ważne, to składnik o nazwie E P A, czyli kwas eikozapentaenowy, okazał się kluczowy dla regulacji nastroju. E P A, obecna głównie w oleju rybim, znana jest ze swojego silnego działania przeciwzapalnego i roli we wspieraniu zdrowia serca oraz mózgu. To właśnie ten kwas wykazuje najsilniejszą i najbardziej spójną ochronę przed depresją i lękiem. E P A działa na te same szlaki w mózgu co leki przeciwdepresyjne, ale robi to w sposób naturalny, nie wymuszając sztucznych zmian w chemii organizmu. Implikacje tych odkryć są niezwykle ważne dla systemu opieki zdrowotnej, który często zbyt szybko sięga po receptę. Konwencjonalna psychiatria często ignoruje interwencje żywieniowe, kontynuując przepisywanie leków z grupy S S R I czy benzodiazepin. Tymczasem leki te wiążą się z ryzykiem otępienia emocjonalnego, dysfunkcji seksualnych, przyrostu masy ciała czy ciężkich objawów odstawiennych. Podejście dietetyczne oferuje porównywalne korzyści bez tych zagrożeń. Kwasy omega trzy nie tylko chronią przed nawrotami choroby, ale wspierają ogólny dobrostan organizmu. Stanowią one fundamentalną strategię dla zdrowia psychicznego, a nie tylko alternatywę. Wykorzystanie mocy kwasu E P A pozwala na delikatną modulację chemii mózgu, co czyni go jednym z najcenniejszych narzędzi w profilaktyce zdrowia psychicznego dostępnych dla każdego z nas.
Jak zatem w praktyce zbudować poziom omega trzy, który ochroni nasz mózg? Wskazówki naukowców są jasne. Po pierwsze, dieta. Priorytetowo traktuj dziko żyjące tłuste ryby, takie jak łosoś, makrela, sardynki i śledź. Staraj się spożywać trzy do czterech porcji tygodniowo. Wybierając mniejsze ryby, jak sardynki, minimalizujesz ryzyko zanieczyszczenia metalami ciężkimi. Po drugie, mądra suplementacja. Jeśli decydujesz się na suplementy, wybieraj olej rybi molekularnie destylowany w formie trójglicerydów. Zwróć uwagę na wysoki stosunek E P A do D H A i dąż do dawki C O najmniej tysiąca miligramów połączonych kwasów dziennie. Suplementy zawsze przyjmuj z posiłkiem zawierającym tłuszcz, aby zapewnić ich prawidłowe wchłanianie. Po trzecie, zmniejsz konkurencję. Drastycznie ogranicz spożycie prozapalnych olejów bogatych w omega sześć, które znajdują się w przetworzonej żywności, oleju sojowym czy kukurydzianym. Nadmiar omega sześć blokuje skuteczne działanie omega trzy. Ważne jest również wspieranie trawienia i zdrowia jelit, ponieważ bez sprawnego układu pokarmowego nawet najlepsze suplementy nie zostaną w pełni przyswojone. To badanie podkreśla zmianę paradygmatu odżywianie to fundament zdrowia psychicznego. Sugeruje ono, że prosta zmiana nawyków, skupiona na optymalizacji poziomu kwasów omega trzy, może dostarczyć ochrony, której leki po prostu nie są w stanie dorównać bezpiecznie. Skutecznie i tanio. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak naturalnie dbać o zdrowie i kondycję swojego mózgu, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów i zostaw lajka pod tym nagraniem, jeśli te informacje były dla Ciebie przydatne. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.